Dzisiejszy odcinek o 19+. Będą wszyscy bohaterowie oprócz tych, którzy odeszli w pierwszych sezonach. Z jej kanału nadawczego dowiedziałem się, że pracuje w jakiejś firmie oraz jest nadal influ. Z jej Instagrama wynika, że sprzedaje różne rzeczy i zajmuje się wychowywaniem córeczki. Jest związana z teatrem w Krakowie. Pracuje na planie na Wspólnej, również jest asystentką operatora obrazu Ostrocielka. Robi muzykę między innymi na Spotify, możecie posłuchać jej piosenek. Dalej zajmuje się fitnessem, dietetyką oraz wychowuje syna. Nie wiadomo, czym się zajmuje, ale ja myślę, że pracuje w jakiejś firmie. Gra w detektywa, tam wciela się w rolę Maxa. Zajmuje się muzyką, jest półtwórcą zespołu chip-hopowego Sosora. Nie wiadomo, czym się obecnie zajmuje. Jeśli ktoś wie, to proszę pisać w komentarzu. Grywa różne długoplanowe role, wykłada na uniwersytecie i gra w teatrze. Tak samo tak jak w przypadku Anetki. Grywa długoplanowe role. Między innymi w detektywach zagrał. Z tego, co wyczytałem na jej kanale nadawczym na Instagramie, że gra w teatrze. Wychowuje syna, jest influ oraz pracuje w firmie. Grała w Uroczysku, też pracuje przy pamiętnikach z wakacji, ale dokładnie nie wiadomo, co tam robi. Jest influ. A oprócz tego nie wiadomo, czym się zajmuje, jeśli ktoś wie, to proszę napisać w komentarzu. Zajmuje się modelingiem i jest influ. Gra w serialu Lombard Życie pod zestaw. Gra w teatrze oraz odgrywa drugoplanowe role w serialach. Ostatnio widziałem go w Dzielnicy Strachu. Jest wychowawczynią na obozie wakacyjnym. Odgrywa czasami różne role, ostatnio widziałem ją w serialu Lombard Życie pod zestaw. Jest kierownikiem produkcji filmowej. Grywa w różnych reklamach, teledyskach. Jest reżyserem oraz zajmuje się produkcją filmów. Nie wiadomo, czym obecnie się zajmuje. Zajęła się modelingiem oraz robi tatuaże. W sumie to nie wiadomo, czym się zajmuje. Ale po tym, co wrzuca na Instagrama, to wychodzi na to, że jest pilotem samolotów. Gra w serialu 48 Zaginieni. A tak to był uczestnikiem programu Ninja Warrior Polska. Ekipa z Warszawy. Gra w różnych serialach drugoplanową rolę. Zajmuje się muzyką. Gra różne drugoplanowe role, ostatnio była w Lombardzie. Pracuje w firmie zajmującą się technologią. Daj koniecznie znać, czy brakuje Ci serialu 19+.